Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Czas na poranną kawę, bo dopiero co wstałem. Nie wiem, gdzie jest Krzysiek. Lokal jest pusty, otwarty. Krzycha nie ma. Pewnie gdzieś poszedł do sklepu. Kawa poranna. Druga już zresztą. I jak już wam wcześniej wspominałem, to cały czas ja się wybierałem do Marcina, a to ja odwoływałem, później on odwoływał. Teraz finalnie Marcin przyjedzie tutaj do nas, tak? Dzisiaj i, i będziemy działać. No i tyle. Niech ten dzień się toczy. Postaram się dziś pojechać gdzieś w teren, w sensie, w sensie nawet sam chcę zwiedzić, bo tu już obrzeża miasta, my jesteśmy na wyjazdówce, droga na Wietnam, też jest dosyć blisko koryto rzeki Mekong, tak więc gdzieś bym tu pojeździł, coś ponagrywał. No i Marcin będzie, tak więc jakieś atrakcje na dzisiaj są tam przewidziane. Kawa gotowa. Stały rytuał, papierosek, kawka z rana. Piję teraz trzecią kawę i dzwoniła przedstawicielka z Food Panda, to jest taka największa aplikacja tutaj. I przyjedzie, żebyśmy zrobili sobie sprzedaż online. Tylko Food Panda bierze trzydzieści procent, to jest sporo, nie? Ale dzięki temu też są najbardziej znani i najbardziej promują ten cały biznes. Inne aplikacje też będziemy już jutro aktywni, najpóźniej pojutrze. Biorą piętnaście procent, ale no nie mają takiej skuteczności, ale też są skuteczni już w miarę. Food Panda trochę dużo, trzydzieści procent, to jest sporo, nie? Hello, przyjechali do nas Food Panda z tej aplikacji. Będziemy podpisywać umowę. Przyjechał Miłosz, a ja muszę jechać na ten, na inspekcję dzielnicy, bo widzę, że coś się kroi, sprawdzają. Ale tu jest tak, że sprawdzają, pojadą, to się znowu otwierają. Słuchajcie, jadę teraz po Steka. No bo Steku tam wczoraj Krzychu u niego siedział, ale Krzychu tutaj chce coś porobić, a Steku też tam dzwoni, tak więc jadę po niego, niech do nas posiedzi u nas sobie, ne? A że Steku ma zasadę piłeś nie jedź, to trzeba po niego pojechać. A szyldu jak nie było, tak nie ma.
No, rozdaję ludziom, tym, którzy tu nie przychodzą.
O. <laughs> Dzięki.
<laughs> Ale patrz, patrz, patrz co oglądam. Nie, bo Krzysiek do mnie dzwonił, że...
Masz dobre te notowania po ostatnim live'ie?
Znaczy wątpię, no.
Nie, no kurde, oglądamy. A to co, wita gości w ten sposób?
Tak, bo to jest dla Krzyśka. Bo on tu miał przyjść, a nie ty.
Aha, aha. No ale ja po ciebie przyjechałem, Krzysiek nakazał przyjazd, żeby cię przywieźć.
Nie, no to...
Bo mówi, że ty jak masz zasadę, piłeś, nie jedź, więc cię trzeba zabrać.
Nie trzeba zabrać, yy, ale powiem tak, to chcesz coś zjeść, coś czegoś się napić?
No. Nie, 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 ja nie. Ja jestem w trybie sportowym cały czas.
Ale to jeszcze ile? pięć minut? dziesięć minut?
Nie, jeszcze, jeszcze z miesiąc minimum. Stek mnie próbuje wcisnąć jakąś parówkę dwadzieścia pięć dolarów za kilo. Steku, a u nas w środku się nie pali. Dobra. Czekam na niego i jedziemy. Steku jest bardziej na obrzeżach tego osiedla, tam widzicie, już jest wyjazdówka. Ale też e, taki sam shop house, tylko on nie ma zadaszenia, nie? Nie ma zadaszenia. Widzicie, tu jest zadaszenie, my mamy takie. U niego nie ma, tam u sąsiadów też nie ma. No i tyle. Ale za to ma skrzynkę na list. No tu jest ta jego ulica.
Jeszcze, to zamknę. O kurde, ale to, to siedzenie się z tyłu nagrzało. No ale tak to jest.
Siadaj.
Moment, moment, moment.
Dostaniesz zadanie, będziesz nagrywał, jak będziemy jechać.
A,
Drogę. Bo ja nie mogę prowadzić i nagrywać.
a tak, tak, czyli będę musiał trzymać tak jak...
No, poczekaj, ja już ci podam. Nie, nie. Jakieś, o, po prostu...
O tak, tak po prostu. W nic nie celować konkretnie, tylko tak, żeby była taka przebitka, tak?
O, tak po... Ta, ta, a ja sobie później... Ta, a ja sobie później to fajnie powycinam, nie?
No rozumiem. Proszę, bo znowu wstawię na to. Dobra, jestem gotów. Cię słyszę!
Mówię, że w centrum byśmy takich numerów nie robili.
No nie, zaraz mi rękę obcięli. Z tym telefonem. Uwaga. Luksus, no, luxury. Ja nie jestem. Okej.
O, przyjechały do nas kurczaki. Dostawa. No i dobra, takie śniadanko sobie przygotowałem. Tutaj mamy cebula, pomidor, sałata i sześć jajek na miękko. Do tego sól himalajska, przepraszam, sól kłodawska, dużo pieprzu i zaraz jeszcze moringą posypię, bo mam od Michała z farmy. Oczywiście spożywamy na zewnątrz, do tego zielona herbatka. Jak mówię, tutaj posypałem moringą. Jajeczka zdrowe, sól kłodawska. Panowie, byle do przodu, nie?
Kolejny piękny dzień. Jasny dzień.
Chyba nie do końca mi wyszło, bo jest takie niby na miękko, ale już prawie na twardo. Niestety.
Więcej treningu, no co ja ci.
No ten, co mówiłeś, że...
Znaczy ja się mogę wypowiedzieć na każdy temat, no ale...
No co mówiłeś, że czy uciekłeś, czy wyjechałeś? O, bo takie pytania dostawałeś i teraz mówisz.
No... Nie no, dostawaliśmy, dostajemy takie pytania, czy Adam, czy ja, czy Krzysiek, jeden, drugi, że my musieliśmy uciekać albo wyjechać. Yy, a prawda jest taka, że to była nasza, niczego nie musieliśmy, my decydowaliśmy się na wyjazd. A to, to z ucieczką nie ma nic wspólnego, no. I tyle. Co, co mam powiedzieć?
No jak tam uważasz, coś chcesz jeszcze dodać, to dodaj, jak jesteś na antenie.
No, wiesz, no to wolę nie dodawać, bo może powiem dwa słowa za dużo i wiesz, później...
To dziękujemy za tę część. Nie, to nie boli mnie ząb, ale po prostu chcę wyjechać za osiedle i teraz trzeba takie coś na siebie nałożyć. Biorę jeszcze kask, pojedziemy kawałek, może gdzieś tutaj przy Mekongu, pojadę zatankować. No, to chodźcie ze mną, tak jak mówiłem.
Żebym, żebym rozjebał system.
Mamy pana!
No.
Pali, pije.
Pali, pije.
A czemu nie w robocie?
A co dzisiaj mamy?
Wtorek.
O!
No.
Przepraszam.
Dojechałem na stację. Mamy litr za dolara. Jestem tankowany żółtą dziewięćdziesiąt dwa oktany. Na razie się lokalizuję na mapach. Gdzieś tam dojechałem, nie mogę się dostać do Mekongu, jest bardzo blisko. Jak się nie dostanę, to trudno, a jak się dostanę, to wam nagram. No i mamy Mekong tutaj, widzicie, Mekong jest, to jest jeden z kanałów.
Nie? Ale już jesteśmy. Udało mi się dojechać na jeden z kanałów, to jest Mekong. No i tak to tutaj się prezentuje. Rybacy. Za mną świątynię, trochę świątyń jest. Tam dosyć sporo, nawet cały kompleks. Chyba jakieś boisko budują, z drugiej strony to samo. Cofam się, wracam do nas. Dobra, już przyjechałem na kwaterę. Tutaj. W porządku?
O, obibok, obibok wrócił. Co mam powiedzieć?
Co ty tutaj masz? Czemu masz tak trzymasz?
Co ja?
No.
Nic nie mam, to jest takie...
A, prohibicję oszukujesz.
<laughs> No, nie wolno pić, jest ta, tak. Prohibicja, tak? No to ja nic nie piję, no. Ja myślę, że te ceny są za niskie, no.
Steku oglądamy właśnie wykopa. Ktoś napisał o steku.
No nie wiem, jaki jest nick tego tam towarzysza.
Grubas ulany.
No to za niskie ceny masz, chłopie, no co ty chcesz z torbami pójść? Weź to razy dwa.
Tak?
No proste, no.
No.
Bądźmy, bądźmy biznesmenami, no. Za osiemdziesiąt złotych.
Żeby było jasne, odnosimy się do tego postu. Jest u nas steku. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, no co mam powiedzieć. No ale jeżeli ten facet chce być biznesmenem, to, to niech podniesie ceny razy dwa, bo inaczej jak nie wydymasz klienta razy cztery, to jaki ty masz biznes? No czym ty handlujesz? Dętkami? Nie wiem, papierosami? No czym? No jak handlujesz kiełbasami, to dymaj klienta razy cztery, no.
Dziękujemy za radę.
No.
Będzie przekazana tutaj do użytkowników.
No to inaczej się nie da.
Pozdrowienia i dziękujemy wielkie.
No.
Rada fachowca.
Gówno nie fachowca, ale trzeba dymać. Albo być dymakiem. A, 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 a jest siedemnasta.
No dobra, czekamy na Marcina. Co, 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 do Marcina ty też masz jakąś sprawę.
No to, to, to finansową, to tam żadna sprawa, <laughs> tylko pieniądze. <laughs> Także
Nie, Marcin przyjedzie, przyjedzie dzisiaj, bo mówił, że przyjedzie.
to, to czy ja tego dożyję, no.
Nie, bo ty mówisz, że jakaś zależność finansowa. Kiełby miał przyjechać, nie?
Nie, no to ja mam kiełby dla Gabcia, no. Tylko on powinien pokwitować odbiór.
No. Ale on jeszcze nie, nie odpisał.
Co ja mam zrobić? Bo ode mnie są już odkwitowane, że wyszły. A teraz on musi je zakwitować, że doszły.
Mhm.
No i co?
No nie wiem. Na razie nie odbiera.
Ale to już dwa dni. No taka prawda, no.
Jeszcze jedno pytanie.
Tak?
Jak idą wędliny?
No, spytaj się Gabcia.
Nie, no ale u ciebie.
No, wszystko jest u niego, no to...
Aha, cały towar twój jest u niego.
Prawie, prawie tak, no.
No, rozumiem. Steku, mam dobrą wiadomość. Marcin odczytał już nasze wiadomości.
No i co dalej?
Jeszcze nie odpisał.
No ale on je odczytał dwa dni temu, ja nadal nic nie wiem.
Nie, nie, no przecież przed chwilą mu wysłaliśmy. Gdzieś z godzinę temu.
No, aha, bo to są te ostatnie są, tak?
Tak, jest, że odczytał.
No, no miło, no ale że jakby tak dał jakiś feedback od siebie, tak może raz na dwa dni.
Czekajmy, czekajmy. Pewnie jest zajęty.
No, czym?
Film składa. Film składa.
Kiszeniem kapusty.
<laughs>
<laughs>
Słuchaj, to jaki masz tam sposób na niego?
No, no, na, na, na Gabcia, jak nie będzie mi odpowiadał, na ruskich wyślę.
No. No. No i co, dzwonisz do Marcina?
No, no se mogę dzwonić, wiesz, no tam z zębami po jajach, no kurwa nic nie działa.
Ale jest sygnał?
No gdzie? On ma wyłączony telefon.
No to po co trzymasz cały czas?
No, no bo słucham w razie jakby coś. No ale, no masz, no weź se przytknij do ucha, no.
Nie, bo tu pokazujemy numer. Przecież nic nie słychać, to po co mi to dałeś?
No i co? No, no, no nic nie słychać, bo on ma wyłączony telefon, no.
No to po co mi dałeś?
No, kurwa, no tak.
Na wczoraj dzwoniłeś?
No cztery razy czy sześć razy, no człowieku, no od dwóch dni do niego dzwonię, no.
A też był wyłą... Też był wyłączony?
Tak. Raz odebrał rano i był tak zawalony mułem, że w ogóle nie wiedział, z kim rozmawia. Mułem? No, czymkolwiek. E, że nie wiedział, z kim gada i się rozłączył po, po, po trzydziestu sekundach, a potem jak próbowałem się dodzwonić jeszcze, nie wiem, pięć czy sześć razy, to miał taki sam efekt jak teraz.
Jakie wnioski?
Wziął pieniądze i spierdolił. No. <laughs>
Dobra, słuchaj Steku, jest dobra wiadomość. Marcin się odezwał, będzie jutro, bo dzisiaj już się nie wyrobił.
No, no to jutro tak.
Nie zabiera.
Słuchajcie, do tyłu nie filmuję, tam ludzie są, no i nieważne. Kupiłem w sklepie smoczy owoc, taką papaję, banany, tutaj lokalne, takie malutkie i arbuz. Te Australijczycy przyszli, pani Stekowa też przyszła, a i ona się nie nagrywa, ich też nie chcę za bardzo nagrywać, bo bo co? Bo to są klienci. No dzisiaj taki content, gdzieś tam pojechałem, też nie chciałem Krzycha za długo samego zostawiać, ale będziemy coraz więcej tutaj jeździli po okolicy i, i troszeczkę, troszeczkę to rozruszamy. Tak jak wczoraj mówiłem, kontynuujemy daily, będą jakieś tam stawki, może jeszcze nie dzisiaj, bo też nie mam czasu, muszę tutaj podziałać. No i tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam, subskrybujcie, lajkujcie i do następnego odcinka. Cześć!